Oraz oczywiście pieprz. Wsypujemy dwie łyżki mąki pszennej. Mieszamy. Wlewamy około cztery łyżki oleju na patelnię. Na rozgrzany olej wrzucamy kurczaka i całość mieszamy. Trzy marchewki kroimy w stosunkowo cienkie słupki lub paski. Zieloną cebulkę na małe kawałki. W międzyczasie, kiedy kurczak dalej smaży się na patelni, wstawiamy wodę na makaron i gotujemy zgodnie z instrukcjami na opakowaniu lub nawet krócej. Po ugotowaniu makaronu odcedź go i opłucz zimną wodą.